Cześć wszystkim, tutaj Karolina jest dzisiaj ze mną.
Kuba, cześć, witajcie!
To jest pierwszy odcinek naszej nowych audiologów, tak?
W naszej nowej serii, w którym... Nie.
Serii audiologów.
Ja nic nie gadam, bo ja mówię głupoty. Tak będzie się w sumie seria <laughs> nazywała, ale okej.
Spoko.
<laughs> Mówię głupoty, no to do mnie pasuje.
No, dzisiaj
Dobra, no to Karolina, o czym dzisiaj rozmawiamy?
o przyjaciołach i obgadywaniu. Tak.
No dobrze, no to zacznij.
Tak, mieliście kiedyś przyjaciół, na pewno na przykład teraz macie i
Nie, nie miałem nigdy przyjaciół, nikt mnie nie lubi.
no właśnie taki przypadek przy Kubie jest.
<laughs> Ja żartowałem.
On nie żartuje naprawdę, więc
Ona mnie nie zna. Dzisiaj pierwszy raz rozmawiamy, więc...
tak, on kłamie, więc nie możecie mu nic wierzyć.
No. Nie wierzcie jej. Ci tego głosu nie prześlę. <laughs> No dobrze, no to zacznij nam o rozmowie. O czym będziemy...
No to może zaczniemy o obgadywaniu.
No to wyjaśnij. Zacznij, o, tak opowiem. Bo ja coś tam mogę dodać.
Tak. Dobra. Na pewno się zdarzyliście z takim czymś, że koleżanka wam powiedziała, że druga, albo kolega powiedział, że druga osoba was obgadywała.
Tak, ja tak miałem.
Tak, a skąd
Ty też miałeś, bo nie masz przyjaciół.
jest miałam?
Miałaś <laughs> przyjaciół? Teraz nie masz? Nie, no dobra.
Bo powiedzieć miałaś.
No dawaj, mów. No to zacznij tak. Teraz już na poważnie tak.
To było bardzo poważne.
<laughs> Tak, wiem.
Tak, i na pewno się z tym zdarzyliście, że koleżanka lub kolega powiedzieli wam, że druga osoba was obgadywała, a skąd macie też pewność, że
To nie ona was obgadywała.
ta osoba was też nie obgadywała?
Ja mam tak, że u mnie w klasie wszyscy siebie obgadują, a mówią, że siebie nie obgadują, więc... <laughs>
I robi się takie kółko całe, że każdy na kogoś mówi, a potem i tak wychodzi prawda i tak. Nic nie ma co do gadania.
Tak, nie ma co do gadania.
Tak.
Tak.
Gadamy tutaj głupoty, więc nie bierzcie to na serio.
No tak się seria nazywa, tak?
Tak, i nie bierzcie sobie to na serio, więc
Do mnie idzie burza, więc... <laughs>
nie wiem, co ma z tym wspólnego, ale więc
Tak, nie wiem. Bo jak mnie piorun czaśnie, nagrywam to na balkonie.
tak.
Jak mnie piorun czaśnie, to wiesz. <laughs>
<laughs> Tak.
Tak jak Bartkowi z Bartkowi ten laptop mu się spali. Choć mój nie jest podłączony. Nie, jemu się komputer spalił.
No to nie wiem, jak to będzie, ale w ogóle czemu my nie gadamy o tym temacie?
Tak. Wiem. Ludzie z dołu się na mnie patrzą i myślą, do kogo ja rozmawiam.
Fajnie.
No dobra, no to...
No i tak, co tam można powiedzieć o przyjaciołach? Wiecie, przyjaciel może być taki, który was nigdy nie zostawi w żadnej potrzebie, nie zostawi was wtedy, kiedy zachorujecie, zawsze macie go na przykład, tak powiemy dosłownie, pod ręką, zawsze, <laughs> zawsze się mu możecie wygadać.
Tak, możemy się mu wygadać. Nie wiem, czy to się nagrywa.
Nie
Nie, dobra, nagrywa się.
tak. Nie wyśmieje nas,
Bo ja tak chodzę po internecie i tak mówię. Dobra, do rzeczy.
nie wyśmieje nas itp. Dobra, i to może koniec na teraz.
No, <laughs> wiesz co.
No,
Czekajcie, no to możemy zakończyć. No, cześć, pa.
pa.